Cześć, witajcie. Witam wszystkich w nowym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Na początku chciałbym złożyć wszystkim najserdeczniejsze życzenia oraz spełnienia marzeń w, w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. No i życzę przede wszystkim zdrowia i aby wasze domki z, z miesiąca na miesiąc wyglądały coraz lepiej. Otrzymałem wczoraj paczkę numer dwanaście, czyli przesyłkę dwunastą i wstępnie dzisiaj pokażę Wam, jakie dostaliśmy prezenty w prenumeracie, bo duże zamieszanie jest odnośnie, y, prezencików i zawartości tej paczki, więc przejdźmy do otwarcia i pa-, zobaczmy, co w środku. Jak widzicie, na pierwszy rzut oka otrzymaliśmy dodatkowe prezenty, czyli notes w twardej okładce i w krateczkę i zestaw sześciu magnesików na lodóweczkę. Magnesy bardzo ciężkie, powiem Wam. Y, ten prezent otrzymujemy za płatności z góry kartą w-, bądź też przez PayPal. Y, ciekawostką jest, która zaskoczyła mnie i pewnie wszystkich innych, że w paczce pojawił się policjant, gdzie nie było ani słowa odnośnie tej postaci w polskiej wersji, y, wydawania Domu Muminków. Mimo to, że inni użytkownicy pisali do DeAgostini z zapytaniem, czy będzie ów postać, otrzymywali odpowiedź, że w tej wersji polskiej nie będzie go. A tu niespodzianka, pojawił się. Ja policjanta otrzymałem, zakupiłem sobie we-, z wersji rosyjskiej, więc już mam dwóch. Przypuszczam, że jeden z nich pójdzie na sprzedaż. Także jak będzie ktoś ciekaw, dajcie znać w komentarzach. Coś później wymyślę, gdzieś go wystawię, dam znać. Następnymi prezentami w wersji premium bodajże, o ile dobrze pamiętam, jest kolejna paczuszka z wyposażeniem domku. Dwie beczuszki, kanka na mleko, czajniczek i tu mamy jakiś dzbanuszek. Też super. Do domu Dumi-, Muminków dołączają dwie kolejne postacie. Czekajcie, już Wam przybliżam. Jest to figurka Filifionki i Hatifantów. Także powiększa nam się rodzina Muminków. Pozostała zawartość to cały kolejny potrzebny nam sprzęt do budowy. No i też wjedzie nam do, y, łazienki, y, wanna. Także tak wygląda paczka numer dwanaście. Jeszcze raz Wam pokażę, jak prezentują się magnesy.
I notesik. Także mi zalegają dwie paczki. Jestem osiem numerów w plecy, niestety brak czasu. W najbliższym czasie zamierzam nadgonić, więc za jakiś czas pojawi się film z montażu. Także chciałem Wam przedstawić i sprostować, jak się prezentuje paczka dwunasta w wersji premium i za płatności kartą bądź PayPal. Więc pozdrawiam wszystkich i do następnego filmiku już z montażu. Trzymajcie się, hej!